Motoparkour. Ze Szpartkiem, tylko ze Szpartkiem.
Tak.
A on ze mną, bo, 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 bo inni koledzy nie mają psychy.
Dokładnie.
Są debilami, nie powiem czemu.
Dokładnie tak było moto parkour.
<laughs> Nie no, nie, żartowałem.
Lecimy. No nie, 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 no nie mają psy. W LoL'a grają, dlatego nie mają.
Ja bardziej... O, o, no właśnie, no właśnie.
Ofa.
Dobra.
Ale mi dobrze poszło. Dobra.
<coughs> Broń włączona, ale... <coughs> Ale chce mi się ten...
Skoro broń włączona. Ała.
Oj, źle, krzywo.
Dobrze jest.
Ja taki protyp, nie? Od razu z shiftem idziesz. Jak wyskoczysz.
W sensie?
Od razu shift, jak, wysko jak wyskoczysz, to od razu shift.
A, dobra. No tak średnio.
<laughs> Średnio? Nie. Dobra, jestem dalej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Pff, dobra, żartuję sobie.
O nie. To, to powinno być chociaż proste. Chociaż...
Dobra, już jestem. E, co to dalej?
Nie, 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 nie. Kurde.
E, potem rozumiem, że snobie siana, czy coś takiego.
Ta no.
Czy co to jest, wino?
<laughs> Nie no, raczej sno, snop, snop siano. Kur, kurde, to tak na padzie by się tak fajnie robiło. Tak, w, w klawiaturze nie masz, w sensie, mówię ci, że w klawiaturze nie masz takiego wyczucia, bo, nie, bo się po takiej cienkiej, cienkiej linii jedzie.
No.
To, to ciebie, jeszcze, ciebie tu jeszcze nie ma.
No nie.
O dobra, przy, przyjechałem.
Galinia. <coughs> Boję się już.
Przyjechałem to na szczęście. Dobra, pyk, pyk, pyk.
Dobra, jestem. Następny. A, to tak teraz trzeba. Jezus Maria, co ja zrobiłem? Dobra. Restartnę sobie. Ej, co? Aha, bo tam nie było checkpointu, Boże!
<laughs> Błąd.
Wydawało, że to był checkpoint. Ale nie było.
Oj, u, ole, ole fart. Na farcie to zrobiłem.
No, aha! Mhm. Padłem sobie ten.
Ty, ty, bo ja, ja to pędzę tak jak burza jak na razie.
No ja nie.
Pędzę to jak burza.
Jezus Maria, no wsiądź na ten motocykl, debilu.
Okej, dobra, widzę, widzę, widzę. Już, już siódmy checkpoint.
Okej. Chyba to zcheatuję.
No, to jest, nie, jak coś to, jak, jak, jak masz problem, to zejdź, co nie?
Tak. Nie, spoko, zcheatowałem to inaczej. Po prostu skoczyłem gdzieś indziej motocyklem i nie musiałem o tego znowu się wbijać.
Aha, dobra, dobra.
O fuck. Dobra, stój, stój, stój. No, no spokojnie.
Stój, stój, stój. O, jest, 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 dobra, jestem.
No spokojnie.
Co w lewo? W lewo.
Nie trzeba się spo- spieszyć w motorku, rufianku.
Nie! Nie doleciał, serio? Kurde, mogłem się rozpędzić, jestem pajacem.
Kurno, no.
No co?
<laughs> Gdzie tam jesteś? <laughs> Baba jeszcze popełnia samobójstwo, patrzcie.
No się wypadł z motocykla.
No. O, coś czuję, że tu utknę na, na dłużej, no troszeczkę na dłużej, ale... Nie, raczej.
No co to jest?
No kurde, to trzeba mieć prędkość jeszcze. Oho, oho. Dobra, nieważne. Tak, gdyby tak... Jest ten checkpoint, tak checkpoint gdzieś tam. Gdyby tak...
Nie.
Tak, tak fajnie zcheatować.
Dobra.
Oj! No dobra, chyba się tak nie zrobi, nieważne. To cię zostaje. No, jeju. Piechotką się raczej tego nie zrobi.
Dobra. Co?
Piechotką się raczej tego nie zrobi, mówię.
No.
Bo to jest taki moment. Taki dość... Jest, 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 jesteś? Dobrze, jesteś.
O!
Teraz się rozpędź na spokojnie.
Mhm.
Na spokojnie się rozpędź.
Można ze schody wyjechać jakoś tam? Nie.
Dobra, jest.
<clears throat>
Dobra, ja, ja, ja lecę dalej już. Co? Gdzie mam iść tam?
Dobra, ostatnia próba.
Tam, tu.
Ja mam to gdzieś.
<laughs> Ostatnia próba.
Wleć to! O Boże. Debil, debil na tym motocyklu, dobra.
No, no bo żeś policjanta wziął.
Nie, ja nie mam właśnie policjanta.
A, bo teraz właśnie wziąłem gościa w garniturku. Frajerka.
Ja teraz... Dobra, nie! Robię to na piechotę. Tutaj to jeszcze zrobię normalnie.
<gasps> Nie, jak, jakim cudem to się stało?
No co? Dobra, nie. Siema.
No dobra, stój. Jak nie tędy? Co nie tędy? Ej, tak, spadł mi, super.
Serio nie wiem to.
Serio spadł mi z tego. Co debil. Wie... Nie, tak. <laughs> Aha, i teraz na to nie wiedziesz. Hmm. Wieź proszę, no wieź na to, no wieź, no koluszku kochany.
Boże, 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 Boże.
Wieź, o i spadł debil.
Postać z G T A, no.
I debil spadł. Który checkpointik?
Yy, trzeci.
<laughs> Trzeci dopiero? No.
O nie, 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 nie.
Y.
Dobra, ja sobie na piechotę idę.
<laughs> No ja też. Nie chcę mi się tego przechodzić. W sensie tego momentu.
No ja teraz sobie do, do checkpointa.
Dobra. To... No, wpadłem już na motorku, nie? Ni?
Dokładnie.
No.
Okej, teraz restartuję na motorek. I co tutaj? A, po linii jakieś, znaczy no, nie po linii jeszcze.
Dobra.
Gdzie ja jestem? A, teraz po linii, no dobra.
<clears throat> Co dalej jedziemy, tak?
A, gówno. Jezus Maria, nie mam wyczucia, nie będę miał wyczucia na tej linii, na pewno nie.
<laughs> No to... A, na, na linii jesteś teraz.
Nie. No.
Typie, ja, ja tu pędzę jak burza. Jak na razie. Uuu. Ale przynajmniej checkpoint złapałem.
Bagno! Dobra, gdzie jest następny checkpoint? Um, tam po tej linii. Tam się nie wiedzie inaczej jak po tej linii.
Yy, lin... W sensie po tej niebieskiej?
Aha.
No to nie, tylko po linii musisz pójść. Raczej. No, po, po linii, na, po linii na stówę.
No dobra.
Dobra. Kurczak.
Inaczej się nie wiedzie.
Nie jest aż takie trudne na razie. Co krzywo, typie, posrał cię? Dobra, ej. Najbardziej się obawiam momentu, w którym trzeba będzie bagować, co nie?
Serio będzie trzeba bagować?
W sensie, no właśnie nie wiem, właśnie liczę, że na razie nie będzie. Bo ja w sumie jeszcze tak...
No, Rufianem?
Ziemnior jest takim tym doświadczony.
<laughs> No, on ten na B M X-ie.
W, te, w takie rzeczy, no, na B M X-ie.
On będzie zaraz. Znaczy miał być.
A, no to... To na razie go nie ma.
Jeszcze nie, ale...
Pizzy też jeszcze nie ma.
Tak, dokładnie.
Chyba, że było, ale... Nie no, nie no, domofon złamał.
Aha, bo tak, zamówiliśmy sobie pizzę za hajs z YouTube'a. Ja pieprzę, dlaczego ja skręcam?
No. <laughs> No dokładnie. Pizza za hajs z YouTube'a.
No, dokładnie.
Uuu, poda... O, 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 co, co za jakieś... O, nie doleciał. Pyk.
No, Jezus Maria, ten motor tak skręca.
No, właśnie... Mówię, właśnie mówiłem o tym, że na padzie to by było, wiesz, dobre. To się, no...
No.
Że to, to właśnie takie...
No, patrz, to możesz tak spamować. To też sobie możesz, ale... No, bez sensu. To bym przechodził to trzy lata.
Nie doleciał, nie, serio.
No! Kuźwa, co za pajac.
Ale tu na spokojnie. Tutaj też na luzaczku. Tutaj też na spokojnie. I tutaj już trzeba chyba bagować troszeczkę.
O Boże, no! Klikam lekko D, to jedzie trzysta sześćdziesiąt w prawo.
Nie no. Spokojnie, nie denerwuj się.
Ja to lecę jak burza, mówię ci. Już mam dwudziesty szósty check...
Ja pi-
Ej, <laughs> Szpartek, ja już mam dwudziesty szósty checkpoint.
Ja mam czwarty.
<laughs> Serio? Dobra.
Wziąłeś mapę pod siebie znowu.
No. Nie, ale w sensie mapa...
Nie, no dobra, chciałem skill testa. Ła.
No je, no jest taki... A to, to właśnie, tym razem motorem, bo pierwszy raz robimy na motorach.
No na odcinku to.
Oczywiście, oczywiście rower się nie liczy pod ten.
No raczej.
Pod rower. W sensie pod motor.
Boże!
Nie, nie!
siedemset dwadzieścia, jak nacisnę lekko, a?
<laughs>
Stopni oczywiście, jakby ktoś nie wiedział, nie?
Siedemset. Ojej, jej. Się obkręci pięć razy, nie?
No, naprawdę, o.
Nie, właśnie tak. Co to? Pójdź na nogach, co, co za problem.
Więc pierniczę, no zaraz przejdę na cały wyścig na nogach.
Co, ale powiem ci, że się da, bo tak, tak, takie momenty raczej...
Właśnie, dlaczego nie ma wyścigów na nogach?
Są, są takie parkury na nogach. Dużo.
I właśnie, to weź tam ten...
Mo- mogę tam jakieś poszukać, nie? O kurno, dobra, Szpartek jest to samo, ale z takim zakrętem.
No.
A, no, w sensie, no wiesz co chodzi.
Z linią? No dobrze. No dobra, dobra, dobra. Nie, idę na nogach, pierniczę tam.
<laughs> Idź, idź nogami, idź. Idź, pak.
Każdy zobaczy sobie mapę może.
Ty, bo tak myślałem, że tak jeden, jeden odcinek, w sensie jedna mapa na odcinek, a to może nawet dwie mapy będą, no co, na odcinku.
Wątpię.
Bo tak, w sensie u mnie, nie? Bo, bo, bo jest śmiesznie, nie powiem.
Super jest.
<laughs> Kozacko jest.
Dobra, no i na nogach za pierwszym razem wiadomo.
Dobra, teraz tak. Czy mam kończyć, czy chcesz sobie przejść?
Czy już kończysz?
No, już kończę wyścig, typie.
Ale, ale jak ty skończysz, to przecież będę mógł jeszcze przejść. O.
Nie, bo z połowa, nie?
A.
Też będzie odliczanie.
No przestań.
Dobra, to, to, no to poczekam. Dobra, żebyście się nie nudzili, popatrzcie sobie, jak sobie buguję. <gasps> O, już nie buguję motocyklu, ale dobra, szybko, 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 napraw, napraw. O, widzicie, sobie dalej buguję motocykl. Czekam na Szpartka w dalszym ciągu.
Tak jest.
Tak, tak, dobrze, tak, dobrze myślicie. piętnaście minut już na niego czekam. O, widzę, o, ole, ole widoczki. O nie, do góry, góra, a i gleba w wodę.
Kurde ty.
No. Fajnie było, nie? Dobra, Szpartek już tu jest, więc ja już chyba kończę ten wyścig.
Nie, nie kończ.
No jesteś tutaj typiarz, no.
No ale nie zdążę.
<laughs> Nie zdążysz?
No nie.
Nie no, zdążysz, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Shit.
Dobra, jest Szpartek, kończymy to. Siemaniu. Oj, oj, nie, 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 zostaw, zostaw, zostaw.
Jest.
A tu? O Jezu, znowu takie.
No. <laughs> Fajny skill testik, podobał mi się.
A, tutaj jestem, okej. Okay. Mhm.
Monster Bike. Mo Monster Bike.
No dobra, lecimy, mapa od Bolta, więc kozacka. Będzie.
Brum, brum, brum. O, już widzę, już transfor transformację widzę.
Oho, ale ruszyłem.
<laughs> Uuu, tu Willy się kozackie robi.
Nie!
<laughs> Ci już by chyba wypadli.
Ej, to ciekawe akurat.
O, o, skuter.
Nie, dobra, Chimera to gówno.
O, jednak, o, jednak nie. Nie, znowu skuter, wytyfy. Zamieniłem się skuterem w skuter.
Aha, dobra. To niezłe, niezłe dymy.
Ty, elektryczny skuterek.
Skitu pierwszy.
A!
Pierwszy raz takiego widzę w G T A.
Nie!
Ej, fajny właśnie, no co to jest?
Taki... A, to jest Faggio, no tak.
Elektryczny skuter.
To nie jest...
Faggio, przecież, przecież Faggio to jest chyba skuter.
Nie jest Faggio.
Ale skuter. Ale... Nie, nie.
Faggio to tamten był.
Polecam uderzać piłki, bo dają ci R P. Nie wiem po co.
Ta, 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 no, no.
Pyr, pyr, pyr. Cały kurczę skisy.
<laughs>
<laughs> Nie, no i mapy pod siebie oczywiście.
Szpart... Bartek!
Gościu, ja, ja tu już... Uuu, ale lecę. Mm.
Co?
Ale kozak wyścig, pa, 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 pyk. Ale leci, ale leci i przeleciał jak... Jak, y, nie powiem co, nie powiem kogo.
<laughs> Boże.
No.
Co robicie?
No widzisz, ty tam się nudzisz na pierwszym miejscu.
O.
Ja tu się dobrze bawię.
Kozak jestem. <laughs> Czwartek, czwartek się dobrze bawi.
Uwaga, ja teraz... <laughs> Szpartek poleciał w ogóle w kosmos.
O kurde, nie no Boże, co to jest za wyścig?
Co to za niewidoczna ściana?
Co? Ściana niewidoczna?
No, dobrze.
Ja, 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 ja nic nie wiem.
Potem będzie lolek, więc...
Ja tu sobie jadę kozacko. Ty, wy już za mną, wy już za mną jesteście.
O nie, spadłem.
No ta.
Ja tylko.
No.
No, w sensie, <laughs> no, w sensie killeracki.
No nie, też nie.
No nie, dobra.
No, co jest?
Ty też tak spadłeś, Czwartek?
No, to samo właśnie zrobiłem.
Co to jest? O kurna, o kurna, ale jedziemy. Ej, to jest, to jest, ty, fajne na razie.
Dobra. Czwartek nie! Czwartek!
Dobra, dobra.
Czwartek, nie kombinuj. Szp- No, no. Czwartek, nie chuju.
Dzięki za pomoc, w sensie, no, aha, dobra. O, zebrałem dwa checkpointy, ty.
Karma wraca. Serio?
Co tu się w ogóle dzieje, ty?
No, aha, dobra. Aha, dobre rozpędzenie, no.
Ale kozak, ale kozacki wyścig, kurno, o.
Co tu się dzieje, ty?
A ja wciąż czekam na moją pizzę, bo jestem głodniutki.
Czym jedziemy? No. Skuter.
Juhu, juhu, jej, w dziurę, prosto w dziurę, tak jest.
Co, ale, ale drifty skuterem, ty.
Prosto w dziurę.
Ostre drifty skuterem. <laughs> Szpartek już jedzie, dobra.
Jeju, co tak daleko?
Oj.
No co?!
Juhu. <laughs> Juhu.
Boże, jakie ta gra jest sfokusowana na, na ten, na laka dla ciebie, no G R
Na siebie, no.
<laughs> Ja nie mam laka, tylko ja mam...
Jest serio na górze? No.
E, gówno masz na mordzie zaraz.
Ja mam skilla. I have a skill, motherfuckers.
Mhm. Skill w dobieraniu map pod siebie.
Serio.
I have skills, motherfuckers.
Kuźwa, czemu? Ja pieprzę, ale ty masz mapy pod siebie dobierane naprawdę tak na fest.
To nie są mapy pod, pode mnie. To są mapy pod nas wszystkich.
Nie, wcale. No, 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 coś jeszcze? Chcesz się tłumaczyć jakoś jeszcze?
Dobra,
O,
W sądzie się
poleciałem.
wygrałem.
będziesz tłumaczył.
<laughs> Wygrałem po raz kolejny. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Co dwie mapki, co?
No, nie gram w tą grę.
Szybki odcineczek.
Gówno.